Dzień dobry widzowie, witam was w Stumble Guys. Dzisiaj będziemy grali... Oj, sorry. Dzisiaj będziemy grali w Olimpiadę Mr. Beast i zdobędziemy tego skina. Widzicie tutaj na tym zdjęciu, bo zobaczcie. Oj, to nie tu, jak to się... Ej, poczekajcie, musicie dać mi chwilę. Słuchajcie, nie udało mi się tego pokazać wam, ale no to co? To możemy tutaj sobie zagrać i prawdopodobnie, jeśli uda nam się tutaj gdzieś dotrzeć do jakiegoś poziomu, to wtedy będziemy mieli normalnie, słuchajcie, takiego skina. Także co? Gramy. I mamy pierwsza mapeczka o Mr. Beastie. Ogólnie super. W ogóle zobaczcie, ile to jest tych skinów. Widzicie to? Ej, to jest masakra. Ej, czyli to oznacza, że naprawdę to się łatwo da zdobyć. Nie wiem, bo ten odcinek może mieć tytuł Udało mi się zdobyć złotego Mr. Beasta, co nie? Pewnie taki tytuł, oj, będzie miał. Chyba że <laughs> mi się nie uda. W ogóle sorry, że nie było odcinków w ogóle jeden dzień. Bardzo was za to przepraszam. Po prostu nie miałem czasu i nie mogłem dla was zrobić odcinka. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ogólnie... Słuchajcie, ostatnio robiłem z kimś jakąś taką dyskusję właśnie, czy mogę cię dodać do znajomych, to nie? I słuchajcie, mam do was takie coś. Ja będę przyjmować każdego, kto mnie zaprasza, tylko wy po prostu, wiecie, nie piszcie tak w komentarzach, że czy mogę cię dodać do znajomych, bo ja każdego dodaję i po prostu wystarczy mnie tylko dodać i ja was dodam, co nie? No, zaakceptuję wasze zaproszenie. Także, no jak chcecie, możecie napisać, ale ja wam tak tylko mówię, że nie musicie tego robić. No. Okej, mamy kolejną giereczkę. O, co to jest? Dobra, mam nadzieję, że uda mi się tutaj przetrwać. Fajnie by było, jakby mi się udało tutaj przetrwać. Dobra, mamy start. Czekaj, kogoś bym tu chciał... O nie. O nie. O kurde, dobra. No, co jest? Szkoda. Naprawili te schody? Nie, nie naprawili. Ja nie mogę. Ej, dobra. Bo dawno w ogóle nie grałem w tą mapę, bo to wydarzenie się skończyło, co nie? A nie można grać w mapie. Ej, to jest takie rozpraszające właśnie.
właśnie rozpraszające, że tak to robi, że po prostu odpada. Słuchajcie, nie uwierzycie. Zobaczcie. Jak to robiłem? No ja nie wiem, jak ja to teraz robiłem. Ej, co jest? Tak? Dobra, nie było tematu, sorry. Sorry za ten niepotrzebny cień, że bardzo was przepraszam. Nie, bo po prostu myślałem, że mogę już tego skina odebrać, ale niestety nie. Na razie jeszcze nie, ale musimy chyba właśnie jak tutaj przetrwamy po prostu, upełnimy sobie ten pasek, co nie? To wtedy wydaje mi się, że będziemy mogli sobie tego skina już kupić, tak mi się wydaje. Czy odebrać go sobie, bo ja nic nie kupuję. Ja tylko kupiłem emotki i to wszystko. No. I okej. Lecimy sobie. Znowu ta sama mapa jest, nie wiem dlaczego. W ogóle co to jest? Nie wiem, co to jest. Dobra. To była jakaś marka. Nie wiem dlaczego. W ogóle na mapach nie powinno być marek. Czy jest marka Mr. Beast, co nie? Ale mi się wydaje, że nie. Dobra, okej. Nieważne. Okej, lecimy sobie tutaj i już mamy metę. Musimy tutaj się szybko zakwalifikować. I teraz, tym razem mamy jakąś mapę Stumble Tumble. Dawno w nią nie grałem ogólnie. To w ogóle chyba nigdy z wami nie grałem w tą mapę, tak mi się wydaje. Ja w nią kiedyś grałem ogólnie, wtedy kiedy jeszcze nie miałem kanału na YouTube, także wiem, o co tu chodzi. Oj. Także wiem, wiecie. Po prostu nie myślcie sobie, że nie umiem w to grać, bo umiem. Kiedyś bardzo w to grałem dużo, a teraz to tylko w samego Block Dasha grałem. Jeszcze wtedy, kiedy też były początki kanału, to też wtedy graliśmy w Honey Dropa, teraz gramy tylko w samego Block Dasha. Widzieliście, co ja zrobiłem? Co to było? Dobra, okej, przeszedłem. O, co to jest? Krabby Sliding! Widziałem to u takiego youtubera. Pierwszy raz w ogóle gram w tą giereczkę, bo ja pierwszy raz dzisiaj odpaliłem w ogóle Stumble Guys i włączyłem nagrywanie, co nie? Także ja jeszcze tutaj w ogóle w to wydarzenie, w ogóle w tą grę jeszcze dzisiaj nie grałem, bo grałem tylko w Minecrafta, wiecie, i nagrałem odcinek dla was, pamiętam. Jak chcecie, sobie zobaczcie. Ja w ogóle nie wiem, czy ja tutaj się dostanę. No <laughs> wygram, to raczej w ogóle nie wygram. Dobra, przejdźmy sobie to tutaj. Nie, bo to tam mnie to już naprawdę denerwuje. Przejdźmy tu sobie piłkę. To jest w ogóle takie naprawdę, to jest naprawdę takie realne. Tam są w ogóle ciuchy Mr. Stumble'a, no i Albert odpadł. Słuchajcie, chyba odebrałem przez przypadek ten skin, okazało się. I zobaczmy, czy my go mamy. Jak my go mamy, to ja nie wierzę. Oj, sorry. Oj, co jest, zlagowało się. Dobra. Jak my go mamy, Co to jest? Ja nie mogę! Co to jest? Ej, używamy go. Ej, co to jest normalnie za skin? To jest super! Ej, mi on się bardzo podoba. Dobra, nawet mamy jeszcze... A nie, nie mamy za darmo kręcenia. Okłamało mnie. A nie! Mamy darmowy prezent, ale super. Dobra, okej. To zakręćmy sobie jeszcze tym. Może mi się uda walizę zdobyć, bo jakby mi się udało zdobyć walizę, to by było mega szczęście. Dobra, leci waliza. Dawaj walizę. Nie, nie da walizy. A mamy odłamki Ja nie mogę. No i myślicie, że ja go będę miał? No co ty. Słuchajcie, takim super skinem żegnam was. O, odebrajmy jeszcze sobie misję. Ej, będę miał ten jeden token. Ej, super, że jeszcze nie skończyłem nagrywania. Będę miał jeden token. A nie, nie będę miał. Dobra. A może? Nie. Dobra. A nie, jeszcze mogę mieć. A nie, nie, dobra. Słuchajcie, no ten skin, no oczy mu prawie nie widać. Super napis w ogóle dla twórców gry. No, nie wiem, ale że jest złoty i w ogóle coś specjalnego. To jest pierwszy skin w ogóle za darmo, coś specjalnego, co nie? No. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Widzimy się jutro. Pa, pa!